Medycyna alternatywna jest ideą, która łączy, absolutnie, łączy i jej.
Prezes polskiej filii Światowej Federacji Medycyny Alternatywnej, wykładowca, terapeuta Zbyszko Patyk. Znany jest chorym z Europy, Ameryki i Azji. Stosuje wiele metod leczenia wywodzących się z naturalnej medycyny indyjskiej. Na Ratajach pojawił się w środę 23 listopada w Domu Kultury Jagiellonka, aby poprowadzić wykład pod tytułem Kręgosłup – drzewo życia.
Ten dzisiejszy wykład ma za zadanie skierowanie uwagi na swój własny kręgosłup, czyli zauważenie siebie w procesie, można by tak określić, stałej uwagi, schorzeń, wszelkiego rodzaju uwarunkowań, które są związane z kręgosłupem, czyli przeciążeń, wszelkiego rodzaju wad kręgosłupa, no i z całym jakby procesem profilaktyki, czyli jak w prosty sposób rozluźnić strefy kręgosłupa główne, które odpowiadają określonym grupom mięśniowym, gruczołowym.
Uczestnicy spotkania dowiedzieli się, dlaczego w jodze kręgosłup nazywany jest drzewem życia, podstawą naszego zdrowia i energii witalnej, kiedy zaczynamy chorować, jak uniknąć schorzeń oraz jak je leczyć. Charakter spotkania z wykładowego przerodził się również w rozmowę. Zbyszko Patyk to także specjalista rehabilitacji kręgosłupa.